Umowy miało nie być, ale jednak jest, bo cóż szkodzi obiecać? W tej sytuacji słowa posła Koalicji Obywatelskiej idealnie oddają działania rządu Donalda Tuska. Miała być zbudowana mniejszość blokująca, miał być chroniony polski rolnik, a wyszło jak zawsze. Wszystko wskazuje na to, że już niedługo zaleje nas żywność z krajów Ameryki Południowej.
Niemieckie media przed wyborami prezydenckimi w Polsce ostrzegały, że Donald Tusk tylko do wyborów będzie robił szopkę, a później zgodzi się na tą umowę, bo jest to w interesie niemieckim. Ta umowa w tym kształcie, którego tak naprawdę nie znamy dokładnie, bo Komisja Europejska ją ukrywa, no jest nie do zaakceptowania. Cały ten proces jest nietransparentny, niedemokratyczny, łamie także prawo unijne.
I właśnie dlatego, zdaniem opozycji, rząd Donalda Tuska bardzo nie chciał nazwać po imieniu faktów, czyli podpisania umowy Mercosur. W Polsce nie zostało to oficjalnie ogłoszone, za to w oświadczeniu na oficjalnej stronie francuskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych możemy przeczytać.
Francja i Polska wzywają do uzupełnienia umowy Unia Europejska-Mercosur, aby skutecznie chronić sektor rolny i przestrzegać norm europejskich. Francja i Polska są zgodne co do potrzeby znalezienia lepszej równowagi w ramach umowy Mercosur między promowaniem wolnego handlu, któremu zobowiązana jest Unia Europejska.
To właśnie ten zapis otwiera drzwi do poparcia umowy. Co na to rzecznik rządu Donalda Tuska? Zamiast wyjaśnić, co dokładnie podpisał, będąc ministrem do spraw Unii, ruszył do ofensywy. Nie przeciwko Brukseli, a tradycyjnie zaatakował PiS.
No to jedziemy dalej w sprawie Mercosur. Mateusz Morawiecki w marcu 2018 roku zgodził się na taki tekst. Rada Europejska zachęca do czynienia postępów we wszystkich prowadzonych negocjacjach w sprawie ambitnych i wyważonych umów o wolnym handlu, w szczególności z Meksykiem i Mercosur. Pełen entuzjazm PiS. Hipokryci.
Zdaniem opozycji jest jedno małe ale. Negocjacje to nie umowa. Żadna treść dokumentu nie była wtedy znana, a Polska nie dawała zgody na jej przyjęcie.
Okazało się, że te konkluzje tych negocjacji były katastrofalne dla nas i wtedy rząd z kolei już Mateusza Morawieckiego podpisał list z Francuzami, Belgami, Irlandczykami, w którym jasno sprzeciwił się Mercosurowi i wtedy Mercosur nie wszedł w życie. Dopiero kiedy Ursula von der Leyen wysłała Tuska tutaj do Polski, żeby został premierem i kiedy został tym premierem, temat wrócił.
I dziś, gdy projekt umowy jest gotowy i szeroko krytykowany, rząd Donalda Tuska podpisuje wspólne stanowisko z Francją, które w gruncie rzeczy otwiera drzwi do jej akceptacji.
Żywność finalnie będzie w rękach wielkich korporacji oraz polityków, którzy chcą doprowadzić do zniszczenia bezpieczeństwa Polski, zniszczenia bezpieczeństwa Europy. Uważam, że jesteśmy w stanie w przyszłości poprzez politykę wewnętrzną sprawić, by te By ta żywność w ograniczonym stopniu wjeżdżała do Polski, do Europy, ale do tego potrzebna jest wymiana premiera, do tego potrzebna jest wymiana rządu polskiego.
Wszystko wskazuje na to, że czarny scenariusz, którego tak bardzo obawiało się wielu rolników, już niedługo stanie się rzeczywistością. Zaleje nas słabej jakości żywność z Ameryki Południowej. Zagrożenie jest ogromne, bo kraje Mercosur, czyli Brazylia, Argentyna, Paragwaj, Urugwaj oraz Boliwia, są ponad 3 razy większe od całej Unii Europejskiej.
My nie jesteśmy w stanie konkurować z żywnością z krajów Mercosur. Mówimy tutaj, o nas nakłada się Zielony Ład, emisję dwutlenku węgla. A to ile będzie musiało kilometrów tysięcy pokonywać żywność, aby trafiła na polskie stoły. Nikt się nie zastanawia nad tym, jak na talerzach społeczeństwo będzie miało tablicę Mendelejewa, jaka to będzie zdrowotność tej żywności. Oby się nie spełniły te słowa, że kto będzie miał żywność, ten będzie rządził światem.
Wygląda na to, że ekipa rządząca robi swoje. Szkoda tylko, że nie na naszą korzyść. Tymczasem my, Polacy, tak ważnych informacji jak podpisanie umowy Mercosur musimy szukać we francuskich źródłach. Aleksandra Gołda, Republika.